Witajcie kochani w kolejnym odcinku serii Home Decor Haul. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, będzie to Home&You i zaznaczam, że promocja minus 90% obejmowała produkty, obejmowała część produktów, bo to nie wszystkie produkty wchodziłyby w tę promocję. Natomiast te minus 90% przy zakupach dotyczyła tańszego zakupu, tańszego produktu, więc jeżeli, nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale mam nadzieję, że tak. To znaczy, jeżeli kupowałam coś za 150 zł, a drugą rzecz miałam na przykład za 25 zł, to ta właśnie za 25 zł, czyli tańsza, była za minus 90%. Ot tak, cała filozofia. Dobrze, kochani, tych rzeczy naprawdę nie będzie wiele. Ja chciałam się tylko skupić na tym, żeby Wam przekazać informację, że takie promocje są. Takie promocje bardzo jakby zachęcają do tego, żebyśmy szperali w tych produktach, bo naprawdę Home&You jest, uważam, pomimo tego, że jest to sieciówka, to ma tak piękne rzeczy i niestety, ale tu muszę powiedzieć, że niektóre ceny regularne są też dla mnie zaporowe i uważam, że troszeczkę są nad wyraz, bo nie wszystkie produkty są warte tej ceny, za jaką tak naprawdę one są sprzedawane w cenie regularnej. Ale dobrze, kochani, dość o tym. Jeżeli lubicie taką tematykę, jeżeli lubicie posłuchać o tym, co inni tak naprawdę wyszperali w takich sklepach, Wam nie pozostaje nic innego, jak usiąść wygodnie, wziąć sobie coś dobrego do picia. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku. A my co? Zaczynamy!
I need to give myself some rest. Can you heal my curse?
I tak, kochani, żeby nie przedłużać, tu mam oczywiście paragon. Przejdę do pierwszej rzeczy, której Wam tutaj nie pokażę. Może tu albo tu gdzieś Wam wyjedzie zdjęcie tego przedmiotu, a mianowicie mówię o lampie. Przepięknej lampie, która gdzieś tam też w głowie mi pracowała, w sensie takim chciałam coś podobnego mieć, w podobnym stylu, ale nigdy jakoś nie składało się, żebym ja tę akurat lampę mogła sobie kupić. Zresztą ja nie wiem, czy ona jest dłuższy czas już w Home&You, bo myślę, że jeżeli byłaby, to na pewno już dawno byłaby ze mną w domu. Ale dobrze, dość o tym. Mówimy o lampie, która ma przepiękny abażur.
Wiecie, że ostatnio, albo nie wiecie, no to Wam teraz powiem, że ostatnio po prostu pokochałam pasy. Biało-czarne pasy. I jak tutaj będziecie mogli zobaczyć również w tym filmie, będą też rzeczy, które właśnie będą w te pasy biało-czarne. I mam nadzieję, że kilka tych elementów, które gdzieś tam sobie kompletuję, przepięknie będą mogły podkreślić styl, który ja lubię, czyli taki klasyczny biel, czerń, złoto i srebro. Ale dobrze, przechodzimy do lampy, bo tak naprawdę o niej mowa. Będziecie mieli przebitkę, ja ją nagrałam zarówno w dzień, jak i w nocy i powiem Wam, że właśnie ona przepięknie się prezentuje zarówno w dzień, jak i w nocy. Przepięknie zdobi mój parapet, co mnie niezmiernie cieszy, bo powiem Wam szczerze, że przy takich małych pomieszczeniach duże rzeczy nie zawsze dobrze wyglądają, natomiast myślę, że ona idealnie się tam wkomponowała, to jest miejsce dla niej. Jedyny taki minus, jeżeli miałabym się do niej przyczepić, to jest to, że ma dość taką słabą podstawę, to znaczy ona jest bardzo krucha, klosz jest dość spory, więc tutaj też bardzo trzeba uważać, gdzie ją umieszczacie i jak ją gasicie albo zapalacie, żeby czasem nie pociągnąć za ten sznur, bo naprawdę ona może Wam spaść. Podstawa jest czarna. Czarna na wysoki połysk i to też mnie bardzo urzekło. Jestem przekonana, że gdyby to był czarny mat, ona by tak pięknie nie wyglądała i pewnie bym się na nią nawet nie pokusiła. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, bo przejdźmy do ceny, to na pewno Was interesuje. Ja za tą, kochani, lampę zapłaciłam 150 zł. I drugą rzeczą, którą sobie dobrałam do właśnie tej lampy, którą miałam za minus 90%, jest przepiękna czarna misa. Takich mis, powiem Wam szczerze, nigdy za wiele w domu, a wygląda ona następująco. Oczywiście przebitki też będziecie mieli. Jest też, jak możecie zobaczyć, na wysoki połysk, jest ogromna. Ja ją kupiłam z myślą o tym, żeby tutaj trzymać jakieś orzechy, bądź też właśnie jakieś owoce cytrusowe. Przepięknie. Wiecie, że u mnie jest dużo bieli i czerni i to idealnie będzie właśnie podkreślało cały wystrój mojego mieszkania. Jeżeli chodzi o tę misę, moi drodzy, ona jest w ogóle ceramiczna, nie wiem, czy wspomniałam, ale chyba nie. W każdym razie ta misa w regularnej cenie kosztowała, mam tu ściągę, 99 zł, czyli po rabacie ja za nią zapłaciłam 9,90. I powiem Wam, że tu może jeszcze Wam pokażę cenę.
I powiem Wam szczerze, że za 10 zł taka misa, no nie wiem, czy nawet w Pepco bym taką misę dostała za takie pieniądze. Mimo wszystko powiem Wam szczerze, że ten zakup był bardzo udany i jeżeli będziecie mieli jeszcze taką możliwość, to po prostu bierzcie. Ja wiem, że teraz chyba będzie promocja, aczkolwiek wiem, że była stacjonarnie promocja 10 zł na drugi tańszy produkt przy zakupie właśnie z innym droższym, więc to też jest świetna opcja. Ale powiem Wam szczerze, 10 zł, słuchajcie, ja bym brała. Poza tym ona jest bardzo ładnie wykonana, nie widać żadnej tandety, no i przede wszystkim wysoki połysk, coś co ja bardzo kocham, i czerń. Wiem, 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 u mnie dużo tej czerni, ale powiem Wam szczerze, co mam zrobić, jak po prostu kocham, kocham takie przestrzenie. Co prawda też kocham białe przestrzenie, bo wiem, że one też powiększają, natomiast no na chwilę obecną mam fazę na czerń i powiem Wam szczerze, że czarne dodatki przepięknie wyglądają w moim mieszkaniu. Zresztą już nieraz widzieliście to moje mieszkanie, więc sami też przyznajecie, że nawet ta sofa i fotel czarny z tego czarnego weluru, który mam, też wygląda obłędnie w moim mieszkaniu. Tak, moi drodzy, i ostatnia już taka rzecz odnośnie tej promocji, na którą obowiązywał rabat minus 90% na drugi produkt, dotyczył właśnie poszewek. Wiem, że tych poszewek mam sporo. Ostatnio sobie zrobiłam naprawdę totalny przegląd mojej półki właśnie z poszewkami. Dużo rzeczy też wydałam, ale zostawiłam sobie te naprawdę cymesiki, te naprawdę dobre, które rzeczywiście będą się wkomponowały w moje mieszkanie. Większość zostawiłam właśnie tych klasycznych. Mnóstwo miałam kolorowych, takich wiecie, no przeróżne, no naprawdę różnej maści kolory moglibyście u mnie znaleźć, natomiast właśnie te kolorowe powydawałam. Nic nie musiałam wyrzucać, także się bardzo cieszę, bo osoby, które obdarowałam, bardzo się ucieszyły, bo one mają właśnie kolorowe mieszkania, a ja mam takie stonowane. Ale dobrze, przechodzimy do produktu, bo przecież o tym jest ten film, moi drodzy. I poszewki, tak jak powiedziałam Wam, czarno-białe, coś, w czym się zakochałam ostatnimi czasy i powiem Wam szczerze, te poszewki są przecudowne. Jak tylko je zobaczyłam na stanie i jak zobaczyłam, że jest ta promocja, to mówię nie, biorę. Jedna poszewka jest w cenie 29 zł, więc druga minus 90, czyli ja za drugą poszewkę, kochani, zapłaciłam 2,90.
Dobry deal. Jeżeli chodzi o wymiary, moi drodzy, to my tutaj mamy, ja domniemywam, że to jest, wiecie co? Bo tu nie jest napisane, niestety, ale ja domniemywam, że to jest po prostu 50 na 50. Tak mi się wydaje. Tak one wyglądają. No są cudne. Czyż one nie są cudne? Czy tak je postawimy sobie? Czy tak? Nie ma znaczenia w zależności od tego, jaką mamy potrzebę. Materiał, ja bym powiedziała, że to jest taki delikatny welur, aczkolwiek tu nawet nie jest chyba, nie jest napisane, z czego one są. A może w środku będzie jakiś opis, to zaraz Wam powiem, aczkolwiek, o jest, mamy to. O, poszewki są 45 na 45, to Wam już tutaj pokazuję. Widzicie? 45 na 45. Jeżeli chodzi o skład, to już Wam powiem, że to jest 100% poliester, ale jak my wiemy z doświadczenia, zwłaszcza my kobiety, to poliester poliestrowi nie jest równy i naprawdę niektóre poliestry są tak cudowne, że ja mam mnóstwo właśnie poszewek z poliestru, bluzek z poliestru i one są naprawdę świetne. Skóra oddycha, one się nie gniotą i wiem, że te produkty naprawdę będą mi służyły przez wiele, wiele lat. Tak więc tak, kochani, dwie poszewki w bardzo dobrej cenie, czyli w sumie za dwie zapłaciłam ile? 33 zł, 34 zł, jakoś tak, więc okej, no można powiedzieć, za 15 zł poszewkę bym kupiła, natomiast gdybym miała zapłacić 60 zł za te dwie, raczej bym powiedziała nie. I kochani, jeszcze jedna rzecz, którą też chciałam Wam tutaj pokazać, bo to też jest rzecz z Home&You, ale nie wchodząca już w ramach tego, wiecie, tej promocji minus 90% na drugi produkt. Ale stwierdziłam, że skoro i tak to kupiłam, no to myślę, że w jednym filmie fajnie by było po prostu Wam to wszystko pokazać. Być może teraz, jak Wam pokazuję w tym filmie te rzeczy, może się okazać, że właśnie akurat przyjdzie ten rabat, powiedzmy 10 zł na drugą rzecz tańszą i akurat to będzie obejmowała właśnie ta promocja te moje podkładki. A mianowicie, tadam, przepiękne. Czyż one nie są śliczne? Cena jest dość droga, bo powiem Wam szczerze, że one kosztują 17 zł za sztukę. One są filcowe.
Z drugiej strony mamy czarne, natomiast tutaj mamy te przepiękne, czarno-białe paski, których ja ostatnio, tak jak powiedziałam, w których ja ostatnio bardzo się kocham, uwielbiam i myślę, że one przepięknie będą współgrały z tymi talerzami, które też kupiłam właśnie w paski biało-czarne. Ale zresztą z jakąkolwiek zastawą, czy czarną, czy białą, czy nawet też kolorową, złotą, whatever, jakąkolwiek byście nie chcieli, to myślę, że to też pięknie będą współgrały. No więc tak, tyle chciałam Wam jeszcze powiedzieć, takiego małego bonusika. Myślę, że warto też w takie rzeczy się zaopatrywać, bo to jest niby mały akcencik, ale on też dodaje takiej klasy i dodaje, powiem Wam szczerze, takiej małej dekoracji. Nie musimy kłaść obrusu, wystarczy na zwykłym stole, w zwykłym blacie, czy to w jadalni, czy w salonie, położyć po prostu taką podkładkę na to jakąkolwiek zastawę, nawet jeżeli na to położymy jakiś talerzyk deserowy, filiżankę, kubek, też przepięknie będzie prezentował się taki zestaw. Ot tak, kochani, to są wszystkie zakupy, które udało mi się zrobić właśnie na tej promocji minus 90%. Dajcie mi, kochani, znak, jak u Was z tymi zakupami. Czy Wy też korzystacie z tej promocji minus 90%? Czy być może szykujecie się na tę fajną promocję na 10 zł na drugi produkt, drugi tańszy produkt? Bo ja uważam, że jeżeli możemy zaoszczędzić, dlaczego mamy tego nie robić? Żałuję, że na stronie Tipli już nie ma tego przekierowania na Home&You, bo wcześniej sobie robiłam te zakupy, natomiast teraz mi wyskakuje jakiś błąd i nie mogę z tego skorzystać, a szkoda, bo mimo wszystko ja tych zakupów robię naprawdę sporo. I za całe zakupy, moi drodzy, zapłaciłam 200 zł, tu Wam pokażę, i 80 groszy, więc jak najbardziej, powiem Wam szczerze, opłaciło się przede wszystkim lampa. Lampa jest cudna i na pewno w innym takim glamour sklepie za taką lampę zapłaciłabym już albo tylko 200 zł, natomiast nie byłoby mowy o tych pozostałych rzeczach. Same też takie poszewki, powiem Wam szczerze, też są bardzo drogie w takich sklepach. Ostatnio mocno się za tym w takich sklepach oglądam za stołem i za krzesłami do mojej jadalni, więc zobaczymy, co z tego wyniknie, natomiast też uważam, że takie ceny przedmiotów glamour są zaporowe. Dobrze, moi drodzy, kończymy na dziś. Koniecznie dajcie mi znak, co uważacie na temat tych produktów, na które ja się zdecydowałam. Czy Wam ten styl taki czarno-biały i ten paskowy odpowiada? Wiem, że kiedyś pokazywałam Wam właśnie z tej serii, bo to jest jakaś seria, wiecie, ta czarno-biała. Nie wiem nawet, jak ona się nazywa, będę musiała się tym troszeczkę zainteresować, aczkolwiek Pastino. Nie wiem, być może to jest rzeczywiście ta seria. Powiem Wam, że jedna z Was mi napisała, jak pokazywałam Wam takie filiżaneczki, chyba kubki, że mieliście wrażenie, że jesteście w bajce Alicja w Krainie Czarów, bo tam też właśnie było mnóstwo takich czarno-białych i takiej kratki i pasków, więc coś chyba, kochani, w tym jest. Dobrze, moi drodzy, to tyle, z czym chciałam się z Wami podzielić. Film nie będzie długi, ale wiecie, że lubię się nawet takimi drobnymi rzeczami z Wami podzielić, żeby Was zainspirować, a być może rzeczywiście Wy też dzięki temu będziecie chcieli ubarwiać bądź też tonować swoje mieszkania. Kochani, dziękuję Wam pięknie za dziś. Przytulam Was bardzo mocno. Oczywiście życzę Wam cudownego dnia bądź też miłego wieczoru, w zależności od której porze oglądacie ten film.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out.
A my co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego!
You look at me like I'm different.
Ciao!
Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us.